W styczniu, jak zacząłem chodzić na siłownię, postanowiłem biegać. Doprowadziłem się do porządku, no i dzisiaj mój pierwszy start w Tarnobrzegu, więc mój debiut. Myślę, że bardzo udany, trasa super, pogoda idealna, bo nie było ciepło, lekki wiaterek, więc wyśmienicie jak dla mnie.
Powiem szczerze, że od szkoły średniej nienawidziłem biegania. Jeżdżę trochę na rowerze i zawsze żonie mówiłem, że biegać to nigdy nie będę. Ale we wrześniu zrobiło się ciemno, na rowerze się nie da jeździć, więc zacząłem biegać. No i kurczę, chyba polubiłem. I dlatego dzisiaj biegnę, także od września trochę biegam. Także się cieszę, że przebiegłem dzisiaj, bo trochę po chorobie jestem i kondycji brakowało po 6. kilometrze, ale dotarłem szczęśliwie do mety.
Pogoda dzisiaj do biegania, no można powiedzieć, że idealne warunki. Chłodno, ale nie pada deszcz. Trasa ciężka. Pierwszy raz biegłam na 10 km, także jestem z siebie dumna, że dałam radę.
No dzisiaj tak, idealna pogoda, wymarzona, także dobrze się biegło i nie można narzekać. I organizacja dobra, także super wszystko jest. No mam trzy takie biegi, które trzymam od 30, prawie 5 lat. Maraton warszawski teraz będzie 35, 34 tutaj i nadwiślański 35. Także w trzech biegach 105 startów i wszystkie ukończone.
Tak, jestem zbudowany frekwencją, chociaż dzisiaj pogoda spłatała nam figle, ponieważ rano obudziłem się, byłem strasznie zdegustowany aurą, ponieważ padało, kapało cały czas. Bałem się, że nie dopiszę frekwencja, a tu co, taka niespodzianka, prawda? Prawie 200 zawodników wystartowało. Na szczęście w tej chwili już, jak widać, lekkie promyki słońca, mam nadzieję, że się lada chwila przebiją i będzie wszystko w porządku. Naprawdę posiadaliśmy w tym roku znakomitą obsadę. Zwyciężył zawodnik, który ma rekord życiowy w maratonie 2:10. To jest zawodnik, który w ubiegłym roku wygrał maraton w Moskwie, który dwukrotnie triumfował w maratonie w Seulu. Poza tym drugi zawodnik to jest mistrz Europy młodzieżowy do 23 lat. Także obsada była niesamowita, a jeszcze to było poparte znakomitą frekwencją. Budującym jest to, że coraz więcej kobiet biega. Dziewczyny nasze zrozumiały, że jednak ruch na świeżym powietrzu pozwala na utrzymanie znakomitej sylwetki. Zresztą jak widać, każda z pań dysponuje świetną figurą i każdej bym polecał. To jest też budujące dla mnie, że coraz więcej obserwuję ludzi, którzy zrozumieli, że nie można za szybko żyć. Żyjemy w XXI wieku, gdzie narażeni jesteśmy na stresy. Bieg jest takim antidotum. Ja bardzo lubię biegać w Lasku Zwierzynieckim.
Szczególnie wiosną, jak obserwuję w jeden dzień drobniutkie pączki na drzewkach, następnego już są większe, później pojawiają się pierwsze kwiaty. Odpoczywam psychicznie od codziennych obowiązków, a w tym roku, czy nawet już od ubiegłego roku obserwuję, że bardzo dużo tarnobrzeżan, których osobiście nie znam, biega. Jest to naprawdę budujące. Widuje się tych ludzi biegających nad jeziorem, widuje się w parku zwierzynieckim, widuje się też na ścieżce rowerowej w kierunku Sandomierza, jak warunki atmosferyczne nie pozwalają na bieganie w Zwierzyńcu. Także jest to niesamowite budujące. I mam nadzieję również, że ten 35. bieg będzie dla nas łatwiejszy do realizacji. Wiadomo, że to jest ogromne przedsięwzięcie pochłaniające duże koszty. Z tym się trzeba liczyć. Dzisiaj na przykład prawie każdy zawodnik otrzymał medal, prawie każdy koszulkę. Gdyby nie hojność sponsora z Janowa Lubelskiego, który jest biznesmenem posiadającym kilka fabryk produkujących sprzęt sportowy, na pewno ci biegacze nie wyjechaliby z koszulką, piękną koszulką, którą w całości on nam zasponsorował. Chciałbym w tym miejscu bardzo gorąco podziękować temu sponsorowi. Jak będzie nas oglądał, to Sergio, dziękuję Ci bardzo.